Elowiny mordeczki, nagrywamy dzisiaj to. Jeśli pomyślicie o czymś, co jest gabarytowo naprawdę niewielkie, ale ma ogromne możliwości, to na pewno musicie pomyśleć o dzisiejszym urządzeniu. Zapraszam Was na wideo recenzję DJI Pocket 2. Kiedy testowałem poprzednika w ubiegłym roku, zdaje się, przyznam szczerze, że sprzęt mnie zachwycił. To znaczy strasznie podoba mi się idea tego, że ten sprzęt jest tak bardzo ultrakompaktowy, jest tak niewielki. W mojej wersji aktualnej widzicie jeszcze dodatkową dokładkę, która służy do obsługi mikrofonu. De facto to urządzenie wygląda dokładnie tak. Zobaczcie, jak ono jest absurdalnie niewielkie. Jak ogromne daje możliwości, jeżeli chodzi o mobilność. I tak faktycznie było z poprzednią generacją. Ona była naprawdę bardzo, bardzo fajnym sprzętem, jeżeli chodzi o możliwości transportu, zabierania ze sobą na spacery. Po prostu wrzucaliście ją do kieszeni i mogliście mieć ją zawsze ze sobą. Oczywiście tutaj w drugiej generacji, w Pockecie dwójce, idea jest zupełnie <laughs> analogiczna. To urządzenie dalej jest tak samo małe i tak samo dające możliwości, o właściwie ogromne możliwości, na pewno dużo większe możliwości od poprzedniej generacji, chociażby dlatego, że jest tutaj większy sensor, a to przekłada się oczywiście na większą jakość. Ja przez ostatnie tygodnie dość intensywnie testowałem ten sprzęt i powiem Wam szczerze, że zastanawiam się, czy sobie po prostu go nie kupić, dlatego że przy tak małym gabarycie, przy cenie i możliwościach ten sprzęt jest naprawdę świetny, naprawdę świetny. No dobra, ale omówmy sobie całą obudowę na początek. Przede wszystkim mamy tutaj kilka nowości. Jeżeli zdecydujecie się na wersję combo, to dodatkowo w wersji combo oprócz tony gadżetów dostaniecie m.in. Szeroki obiektyw, który przypinany jest magnetycznie. Mamy ten charakterystyczny czerwony pasek i ten obiektyw przyczepi się magnetycznie, zwiększając pole widzenia w samym Osmo. Co ważne, ten zakres i tak się zwiększył w porównaniu do jedynki, dlatego że bez problemu jesteśmy w stanie iść, vlogować, widzieć całą sylwetkę bez konieczności wyciągania daleko ręki, tak jak było to przy poprzedniej generacji. Mamy oczywiście także mikrofony dookoła całego urządzenia, w związku z czym jak będziecie go trzymać, nie ma mowy o tym, żeby je zasłonić. Te mikrofony działają naprawdę świetnie, niezależnie jak trzymacie urządzenie. One zbierają naprawdę, naprawdę bardzo dobrze. Oprócz tego oczywiście mamy dodatkowy adapter do mikrofonu, o tym za chwilę. Mamy bardzo fajny stand, który można przyczepić do obudowy urządzenia.
Dla mnie natomiast największym featurem właściwie, czy nowością w tym urządzeniu, które zwiększa spektrum możliwości Pocketa, jest przede wszystkim mikrofon. I ten mikrofon podłączacie za pośrednictwem dodatkowego elementu, który macie tutaj. On powoduje oczywiście, że wasze Osmo delikatnie powiększa się. Natomiast <laughs> powiem Wam szczerze, że w praktyce sprawa wygląda w ten sposób, że z tym powiększonym elementem, powiększającym elementem całe urządzenie jest po prostu zwyczajnie wygodniej trzymać Pocketa, a umówmy się, że na gabarycie on zdecydowanie <laughs> dużo nie dostaje, a chwyt jest zdecydowanie pewniejszy. Jeżeli chodzi o sam mikrofon, zaraz zobaczycie jego możliwości w akcji, natomiast chciałem Wam powiedzieć, że dla mnie jest to game changer w tym sprzęcie, dlatego że raz, że mikrofon jest naprawdę świetny, a dwa, że daje ogromne możliwości, jeżeli chodzi o nagrywanie. Już nie musicie stać blisko urządzenia, żeby dźwięk został wychwycony przez mikrofon umieszczony w obudowie. Natomiast możecie użyć bezprzewodowego mikrofonu, który wystarczy włączyć. On automatycznie łączy się z Pocketem i jest właściwie gotowy do użytku. Otrzymujecie tylko sprawną informację, ile minut macie czasu nagrywania. Zdaje się, że przy naładowanym mikrofonie do pełna informacja, jaką otrzymywałem o jego żywotności, to 420 minut. Podejrzewam, że być może nawet to więcej niż samo Osmo jest w stanie wytrzymać na baterii. Idąc dalej, mamy oczywiście te zmieniane elementy do dodatkowych akcesoriów, które możemy sobie tutaj zamontować. DJI mówi o tym także, że urządzenie uruchamia się w przeciągu sekundy. Nie do końca jestem pewien, czy to jest sekunda, czy półtorej sekundy, ale umówmy się, że to nie ma żadnego znaczenia właściwie, dlatego że urządzenie po prostu jest właściwie bardzo szybko gotowe do nagrywania. Jeżeli macie moment do uchwycenia, wystarczy przycisnąć guzik i urządzenie jest gotowe do nagrywania, tak na dobrą sprawę. Z problemów, którymi ja się napotkałem, to face track. W sensie on działa dobrze.
Z tych ciekawych opcji w Pockecie macie także możliwość śledzenia twarzy, z którym to Pocket radzi sobie całkiem różnie.
Natomiast czasami potrafi zgubić obiekt podczas śledzenia. Natomiast wydaje mi się, że tam coś może wymagać poprawienia, dlatego że często ten face track po prostu potrafi się zgubić. Nawet w momencie, kiedy nie robimy dynamicznych uników, tylko po prostu poruszamy się. Natomiast jestem przekonany, że to jest kwestia tylko software'owa i na pewno przy kolejnej aktualizacji sprzętu, kolejnej aktualizacji Pocketa, dostaniemy nową wersję oprogramowania, które ten problem może rozwiązać. No dobrze, ale sprawdźmy sprzęt w takim razie, jak sprawuje się w akcji.
No dobra, słuchajcie, Pocket nie będzie miał ze mną łatwego życia, dlatego że warunki są bardzo niekorzystne. Raz, że maseczka, dwa, że mocno tu dość wieje, natomiast mamy deadcata, który powinien ten problem zniwelować.
No dobra, słuchajcie, szybka zmiana maseczki, żeby nie było zbyt trudno. Mimo wszystko mikrofon i tak genialnie zbiera. W zestawie macie martwego kotka, Deadcata, który załatwia temat wszystkich szumów związanych z hałasem wynikającym z wiatru. A jestem w miejscu, w którym wiatr lubi bywać. Idąc dalej nawet, same mikrofony wbudowane w samo urządzenie, a są one właściwie wbudowane w każdy bok Pocketa, także radzą sobie świetnie. Natomiast nie da się ukryć, że z zewnętrznym mikrofonem macie tutaj dużo większe możliwości, jeżeli chodzi o bycie absolutnie niezależnym i odsunięcie się od samego Pocketa, czyli w zestawie idealnym włączacie sobie face track, odsuwacie się od mikrofonu, znaczy w zasadzie odsuwacie się od urządzenia, mając mikrofon przy sobie i możecie nagrywać z dużej odległości, mając przy tym cały czas genialnej jakości dźwięk. Dla mnie ten zewnętrzny mikrofon to jest taki naprawdę duży game changer, dlatego że oprócz tego, że po prostu jest, daje dużo możliwości, dużo więcej możliwości, to także macie możliwość podłączenia do niego mikrofonu krawatowego, więc nie musicie tego nigdzie przypinać, możecie schować sobie mikrofon do kieszeni i zwyczajnie podpiąć mikrofon krawatowy. Oczywiście największą zaletą tego urządzenia jest jego gabaryt. Jego rozmiary są naprawdę malutkie, w związku z czym możecie kamerkę schować bez najmniejszych przeszkód do kieszeni, zabrać na spacer rodzinny, czy też nawet korzystać do nagrywania b-rolli do waszych głównych materiałów wideo. I działa naprawdę świetnie. Oczywiście nie będziecie mieli pięknego efektu bokeh, no bo siłą rzeczy to nie tej klasy sprzęt. Natomiast tu on chyba do niczego nie jest właściwie potrzebny tak naprawdę. Jego gabaryty są naprawdę na tyle małe, że można go zabrać wszędzie ze sobą, zamiast wielkiej, ociężałej lustrzanki, co właściwie powoduje, że ten typ sprzętu jest faworytem w swojej małej kategorii. Co ciekawe, z tych fajniejszych opcji DJI ma także możliwość śledzenia twarzy i radzi sobie z tym całkiem dobrze. Oczywiście czasami ma problemy, jeżeli założycie maskę, no to może się okazać, że nagle ten tracking zostanie zgubiony. Natomiast trzeba pamiętać, że DJI bardzo, bardzo dba o swoich użytkowników, jeżeli chodzi o kontekst aktualizacji oprogramowania. Poprawiając właściwie wszystkie błędy. Nawet ostatnio pojawiła się poprawka do mojego DJI Osmo Action, który już kilka lat ma właściwie. Nie został zapomniany przez DJI, więc kupując Pocketa mamy gwarancję tego, że wszystkie błędy zostaną na pewno poprawione przez DJI w oprogramowaniu, w aktualizacji oprogramowania.
No dobrze, zapytacie w takim razie, dla kogo ten sprzęt właściwie jest. Wydaje mi się, że tak naprawdę dla każdego, kto zainteresowany jest nagrywaniem materiałów wideo, dlatego że i ci bardziej zaawansowani użytkownicy znajdą coś w Pockecie dwójce dla siebie, chociażby narzędzie do nagrywania b-rolli, czy nagrywania jakichś krótkich materiałów, gdzie nie możecie wyciągnąć szybko lustrzanki. Pocket jest bardzo malutki, bardzo poręczny, możecie mieć go właściwie cały czas przy sobie, bez konieczności noszenia wielkich toreb z lustrzankami, obiektywami i tak dalej. Natomiast nie da się ukryć, że główną grupą odbiorców na pewno są użytkownicy początkujący swoją przygodę z nagrywaniem materiału wideo, a Pocket 2 przy swoich malutkich rozmiarach naprawdę daje ogromne możliwości i doskonały start na początek.
To była recenzja DJI Pocket 2. Ja nazywam się Sebastian Łubik i zapraszam Was do czytania dailyweb.pl i subskrybowania naszego kanału. Dzięki, trzymajcie się, cześć.